Witam wszystkich na 22. Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w zapasach kobiet. Serdecznie chciałem przywitać pana Waldemara Buszana, dyrektora Departamentu Sportu w Urzędzie Marszałkowskim. Pana prezydenta miasta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza. Pana Zbigniewa Lewickiego, prezesa Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportowej. Pana Witolda Ciemierza, delegata z Polskiego Związku na dzisiejsze zawody. Pana Mirosława Piekarskiego, przewodniczącego Komisji Sportowej w Polskim Związku Zapaśniczym. Pana Mariusza Kucharczyka, sekretarza Komisji Rewizyjnej w Polskim Związku Zapaśniczym. Pana Józefa Majciczaka, członka Komisji Rewizyjnej przy Polskim Związku Zapaśniczym. I pana Bolesława Jurewicza, prezesa Warmińsko-Mazurskiego Związku Zapaśniczego. Chciałem także przywitać sędziego głównego dzisiejszych zawodów, pana Andrzeja Korpackiego. Jest także z nami pan Jerzy Litwiński, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie. Pan Władysław Olejnik, trener kadry narodowej. Zapraszam panie Władysławie, juniora. Pan Jan Żółkiewski, przedstawiciel Zespołu Młodzieżowego Instytutu Sportu w Warszawie. I także osoba nieodzowna w czasie odbywania zawodów zapaśniczych w Olsztynie, pan Zenon Rędziński, założyciel zapasów w Olsztynie, a także i w województwie. Witamy panie Zenonie. Proszę o zabranie głosu pana Waldemara Buszana.
Dzień dobry. Chciałbym w imieniu marszałka województwa pana Gustawa Marka Brzezina serdecznie pozdrowić i przekazać życzenia. Zawodniczkom życzę udanego startu, który na długo pozostanie w waszej pamięci i zawsze Olsztyn będziecie wspominali, że tu została wytoczona wasza prosta droga do za 4-8 lat do Igrzysk Olimpijskich. Trenerom satysfakcji z uzyskanych wyników przez ich podopieczne, sędziom nieomylnych decyzji sędziowskich, a kibicom niezapomnianych wrażeń sportowych. Jeszcze raz udanego startu.
O zabranie głosu proszę pana prezydenta Piotra Grzymowicza.
Szanowni Państwo, drogie Panie, droga młodzieży, wspaniali sportowcy, jestem przekonany, że to wydarzenie, które odbywa się w naszym mieście Olsztynie, będzie dla Was wielkim przeżyciem, dla również wszystkich, którzy w nim uczestniczą. Wspaniała przygoda ze sportem, którą rozpoczęłyście. Jestem przekonany, że będzie trwała bardzo długo. Tak jak powiedział pan dyrektor, będzie pasmem na pewno wspaniałych waszych wyników, sukcesów, że wasze marzenia i te sportowe, i przede wszystkim właśnie z tym związane będziecie w stanie zrealizować, a na tej drodze również ten pewien etap Ogólnopolskiej Spartakiady Młodzieży, która dzisiaj odbywa się w Olsztynie, będzie tym znaczącym. Pozwólcie, że w tym dniu serdecznie Wam pogratuluję już wyboru dyscypliny sportu, jakże wspaniałej, z tradycjami, z osiągnięciami. Złożę Wam jak najlepsze życzenia, żebyście rzeczywiście mogły osiągać te najlepsze wyniki. Serdeczne słowa podziękowania i uznania dla trenerów, dla Waszych bezpośrednich opiekunów, dla Waszych rodziców, którzy Was na co dzień wspierają. Wielkie słowa uznania dla organizatorów, dla Wojewódzkiej Federacji Sportu, dla Klubu Budowlani. Mówię tutaj o naszych rodzimych w tej chwili organizacjach, które mają wyjątkowe osiągnięcia, które wykształciły bardzo wielu znakomitych zawodników, z których my jesteśmy bardzo dumni. Serdeczne słowa podziękowania dla trenerów, dla, jak wspomniałem, organizatorów, również tych, którzy przyjechali spoza Olsztyna, bo przecież dzięki wspólnemu wysiłkowi, waszemu zaangażowaniu dzisiaj możemy uczestniczyć w tej wspaniałej imprezie. Jestem przekonany, że również kibice, którzy będą Was dopingować do wspaniałych walk, na pewno będą uczestniczyć w niezwykłych emocjach, bo takie jesteście w stanie dostarczyć. Życzę miłego pobytu w Olsztynie, wspaniałych rezultatów i osiągnięć w swojej karierze zawodniczej. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy, panie prezydencie. O parę słów poproszę pana Zbigniewa Lewickiego, prezesa Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportowej.
Dziękuję, to nie będzie. Witam Was serdecznie jako członek Komitetu Organizacyjnego. Wszystkie życzenia zostały przekazane i oby się Wam spełniły, zarówno Wam zawodnikom, jak i sędziom, jak i Waszym opiekunom. Pozwólcie Państwo, droga młodzieży, że w Waszym imieniu przywitam przybyłego przed chwileczką na naszą uroczystość prezesa Polskiej Federacji Sportu Młodzieżowego, pana Bogusława Wątora. Witamy.
My także witamy. Proszę teraz o wystąpienie pocztu honorowego w składzie Wiktoria Hołuj, piąta na Mistrzostwach Europy juniorek młodszych, Ewelina Ciunek, złota medalistka Mistrzostw Europy juniorek, a także Julia Łukasiak, mistrzyni Polski młodziczek. Wszystkich proszę o powstanie, a studio proszę o hymn państwowy. Po hymnie. Proszę o wystąpienie Przemysława Mędrzejewskiego, zawodnika Klubu Sportowego Budowlani Olsztyn w celu odczytania apelu olimpijskiego.
Niewiele ponad 100 dni dzieli nas od inauguracji Igrzysk 31. Olimpiady. Przez przeszło 2 tygodnie na Rio de Janeiro będzie skierowana uwaga nie tylko kibiców. Liczymy, że biało-czerwoni na tej najważniejszej imprezie sportowej czterolecia zaprezentują się godnie, a wszystkim nam dostarczą wielu emocji i wzruszeń. Na etapie zdobywania kwalifikacji olimpijskich i intensywnego szkolenia kadra narodowa powinna mieć zapewnione jak najlepsze warunki przygotowań do igrzysk. Potrzebny jest jej również przyjazny klimat społeczny. O jego stworzeniu apelujemy do wszystkich Polaków w kraju i za granicą. Kwietniowe Dni Olimpijczyka w roku bieżącym organizowane w 120. rocznicę pierwszych igrzysk ery nowożytnej to zawsze wielkie święto sportu. To setki zawodów różnej rangi mających zachęcić dzieci i młodzież do uprawiania dowolnej dyscypliny, ale również mogących pobudzić aktywność ruchową osób starszych. Liczymy, że dzięki zaangażowaniu klubów i innych organizacji sportowych, przy wsparciu samorządów oraz sponsorów, imprez takich nie zabraknie także w roku bieżącym. Zapraszamy na start.
Proszę wszystkich o powstanie, a studio proszę o hymn olimpijski. Po hymnie. O złożenie ślubowania w imieniu zawodniczek proszę Paulinę Martykę.
Ślubowanie zawodników. 22. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach halowych Warmia Mazury 2016. My, uczestnicy zawodów finałowych 22. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach halowych Warmia Mazury 2016 ślubujemy dbać o dobre imię reprezentanta swojego województwa i godnie je reprezentować, respektować zasady obowiązujące w sporcie, przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji i zawsze postępować zgodnie z duchem fair play w każdym czasie i miejscu. Wszystkie dążenia, umiejętności, talent i siłę woli poświęcić osiągnięciu najlepszego wyniku sportowego bez żadnego dopingu. Mając świadomość trudu przygotowania olimpiady i odpowiedzialności za właściwy jej przebieg, ślubujemy wziąć udział w olimpiadzie w duchu walki dla zaszczytu swojego województwa i chwały sportu, przestrzegać zasady koleżeńskiej i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie olimpiady, wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organizatorów. Ślubujemy.
Dziękujemy. O złożenie ślubowania w imieniu sędziów poprosimy panią Ewelinę Młodawską.
W imieniu wszystkich sędziów uczestniczących w zawodach finałowych 22. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach halowych Warmia i Mazury 2016, uhonorowani zaszczytem sędziowania finałów, przyrzekamy dołożyć wszelkich starań, aby wiernie przestrzegać regulaminu wszystkich konkurencji, stworzyć jak najlepszą atmosferę rywalizacji. W imieniu wszystkich sędziów i organizatorów ślubuję całkowitą bezstronność i respektowanie obowiązujących reguł dla dobrego imienia sportu. Niech zwyciężają najlepsi. Niech triumfuje fair play.
Dziękujemy. Teraz prosimy o wystąpienie trzech osób. Będzie to pani Urszula Eichhorst, będzie udekorowana brązową odznaką PZZ, pan Rafał Furgał, także brązową odznaką PZZ i pan Paweł Bobrowski także zostanie uhonorowany brązową odznaką PZZ. A proszę o wręczenie pana prezydenta i pana Witolda Ciemierza o wręczenie odznaki.
O, nie wiem, przypniemy.
Uda się, uda się.
O, zobaczymy, czy to jakoś się robi. Tak. Proszę. Trzeba wyjąć. To nie takie proste.
Zdaję sobie sprawę. Mogę pomóc?
O, bardzo proszę, najlepiej. Proszę, wszystko i tak do pani trafi.
A tak, pudełeczko, tak. Absolutnie. Tak, bardzo proszę. Mhm. Super. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Myślę, że następny raz będzie już wyższe troszkę. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Razem zwrócimy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Polskiego Związku pana Witolda Ciemierza.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, drogie zawodniczki, sędziowie, w imieniu Zarządu Polskiego Związku Zapaśniczego chciałem serdecznie życzyć dużo, dużo wspaniałych walk zawodniczkom, bo wy tu jesteście najważniejsi. Mam nadzieję, że z tej grupy wyrosną przyszłe reprezentantki Polski na Mistrzostwa Europy, Świata, Igrzyska Olimpijskie. Życzę sędziom nieomylnych werdyktów. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na matach Olsztyna. 22. Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w sportach halowych Mazury Warmia 2016 w zapasach kobiet uważam za otwarte.
Studio proszę o marsza, a sędziów zapraszam do zawodniczek. Runda honorowa.